Druga aktualna to budowa linii Kozienice-Miłosna i chciałam przy tym wspomnieć, że na tej trasie obecnie już istnieje jedna linia czterysta kilowoltów. Dyskusja sprowadza się raczej do wyboru wariantu niż do samego twierdzenia, czy powinna powstać. Część osób twierdzi, że jest ona niepotrzebna, bo obecnie rozwiązania w, obecne rozwiązania w zupełności wystarczą. No, takie głosy są jednak nierozsądne, bo nie ma wątpliwości, że linia jest potrzebna, bo jak wcześniej wspominałam, chodzi o bezpieczeństwo energetyczne Warszawy, o nowy blok elektrowni Kozienice, a też o projekt elektroenergetyczny połączenia Polska-Litwa. Jeśli chodzi o to, czy linia zostanie wybudowana z Kozienic do Miłosnej czy z Kozienic do Ołtarzewa, to niezależnie od tego, jakby ją poprowadzić, i tak znajdą się niezadowoleni, a, jakaś propo-, a jakąś propozycję wybrać trzeba. A do tego jeszcze czas nagli. Argumenty przeciwników obu wariantów są podobne. Wpływ na zdrowie, zbyt mała odle-, odległość od, dom, od domostw, trzeba wywłaszczyć kilkudziesięciu właścicieli domów, ludzie boją się, że zostaną oszukani. I tutaj rząd, zwracam się do pana ministra, musi przypilnować, aby ludzie dostali odpowiednie odszkodowania, aby mogli się przenieść do innych domów. Powinny być przeznaczone na to odpowiednie kwoty pieniędzy, aby ludzie czuli się zabezpieczeni. Argumentacją wszystkich stron jest też, argumentacja wszystkich stron jest też taka, żeby zbudować linię gdzie indziej, bo u nas mieszka dużo ludzi, na zasadzie budujcie u sąsiada. Jedni i drudzy strajkują, blokują drogi, wysyłają pisma, apele do naszych biur także. No, trzeba zrozumieć mieszkańców gmin, na których ma być realizowana inwestycja, no bo nikt nie chce mieć sieci najwyższego napięcia gdzieś w pobliżu. Ale w tej sytuacji nie ma złotego środka. Energia musi być przesyłana, bo chodzi o bezpieczeństwo energetyczne wszystkich mieszkańców aglomeracji warszawskiej. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość uważa, że projekt jest konieczny, pilny i będziemy głosować na jego przyjęcie.
Wszystko działy są głównie zielone, od dwóch linii. To jest, to jest Przemysł.
Dziękuję bardzo.
No. To jest Przemysł.
Teraz w imieniu Klubu Parlamentarnego Platformy Obywatelskiej głos zabierze pani poseł Anna.
A wczoraj na tym harmonogramie tej mojego komisji, dzisiaj już jest.
Dziękuję bardzo, Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. W imieniu klubu Platforma Obywatelska mam zaszczyt przedstawić stanowisko do poselskiego projektu ustawy o zmianie ustawy o przygotowaniu i realizacji strategicznych inwestycji w zakresie sieci przesyłowych zawartych w drukach tysiąc dwieście pięćdziesiąt siedem i tysiąc dwieście sześćdziesiąt jeden. Wysoka Izbo, najważniejszym celem polityki energetycznej Polski jest bezpieczeństwo energetyczne kraju i zapewnienie ciągłego pokrycia zapotrzebowania na energię.
A zatem nie tylko wytwarzanie, ale przesył i zabezpieczenie dostaw umożliwiających zrównoważony rozwój kraju, wzrost gospodarczy i to powinno być priorytetem każdego rządu. Szczególnym zadaniem w tym obszarze jest rozbudowa krajowego systemu przesyłowego, tak aby było wyprowadzić napięcie wokół największych ośrodków głównych miast, a także wyprowadzenie mocy, mocy wytwórczych z nowo budowanych inwestycji, jednostek, jednostek inwestycyjnych. W proponowanej nowelizacji ustawy z dwa tysiące piętnastego roku, dwudziestego czwartego lipca, y, którą miałam zaszczyt sprawozdawać i prowadzić, do tej, te, ta nowelizacja obecna rozszerza katalog zawarty w załączniku do tej ustawy o pięć nowych inwestycji. I to jest uzasadnione i spowodowane, tak jak już wspomniałam, koniecznością wyprowadzenia pełnej mocy z elektrowni Kozienice w celu zasilania dużych aglomeracji miejskich, warszawskiej, krakowskiej oraz obszarów północno-wschodniej Polski. To są inwestycje już tutaj wymieniane, ale jeszcze powtórzę. Modernizacja linii czterysta kilowoltów Kozienice-Miłosna, budowa linii czterysta kilowoltów pomiędzy aglomeracją warszawską a Siedlcami, budowa linii czterysta kilowoltów Skawina Tarnów, Tucznawa oraz Rzeszów-Tucznawa, modernizacja linii dwieście dwadzieścia kilowoltów Kozienice-Różki i modernizacja linii dwieście dwadzieścia kilowoltów Różki-Kielce. Rozszerzenie tego katalogu inwestycji celu publicznego o najwyższym priorytecie strategicznym i zastosowanie do nich szczególnych rozwiązań prawnych usprawiedliwia, usprawiedliwia przyspieszenie procedur związanych z wykonaniem, z przygotowaniem całych inwestycji. Dlatego też wyjątkowo traktowane jest traktowanie tego typu inwestycji, między innymi tego świętego prawa własności, ingerencję w to prawo w tym przypadku, jest, ma swoje uzasadnione. Uzasadnienie. Mamy świeżo jeszcze w pamięci, przynajmniej ja, te perturbacje spowodowane gospodarcze, nie tylko blackoutem w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy y, y, rzeczywiście y, to się nam zdarzyło przy tych wysokich upałach. I mając to wszystko na uwadze, a szczególnie bezpieczeństwo energetyczne kraju, klub Platforma Obywatelska będzie popierał proponowaną nowelizację. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Teraz w imieniu klubu Kukiz piętnaście głos zabierze pan poseł Krzysztof Nitras.
Wczorajsze słuchaj, Andrzej nie dostał dokumentów, się z nimi nie zapoznał.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku wpłynął do Sejmu R P projekt ustawy o zmianie ustawy o przygotowaniu i realizacji strategicznych inwestycji w zakresie sieci przesyłowych. Prezentuję stanowisko Klubu Poselskiego Kukiz piętnaście po obradach Komisji do Spraw Energii i Skarbu Państwa, które się odbyły dziewiątego lutego dwa tysiące siedemnastego roku w sprawie wspomnianego projektu ustawy. Wykaz strategicznych inwestycji w zakresie sieci przesyłowych przedłożonej poselskiej propozycji zostanie poszerzony o pięć punktów. Modernizacji linii czterysta K V, K V Kozienice Miłosna, dwieście dwadzieścia Kozienice Różczki, Różczki Kielce oraz budowę linii Skawina Tarnów, Tucznawa oraz Rzeszów Tucznawa, budowę linii czterysta K V wraz ze zmianą układu sieci niskiego napięcia pomiędzy aglomeracją warszawską a Siedlcami. Podczas obrad komisji skupiono się między innymi na kwestii definicji pojęć przebudowa, rozbudowa, a modernizacja. Ma to wpływ na kwalifikację prac podczas budowy inwestycji. Przedstawiciele Ministerstwa Energii skupili się na kwestii terminowości realizacji kontraktów oraz kiedy stosowana jest tak zwana specustawa. Warto w tym momencie przypomnieć wątpliwość posła Roberta Mordaka, architekta urbanisty, który wyraził wątpliwość co do utrzymania w tajemnicy przebiegu sieci elektroenergetycznych. Pozorna ochrona informacji w tym zakresie sprzyja spekulacji w handlu nieruchomościami i gruntami. Generalnie podsumowując, występują w polskiej polityce przestrzennej wątpliwości co do zasad prowadzenia tego typu inwestycji. Polityka energetyczna państwa zapisana jest w dokumencie pod tytułem Polityka energetyczna Polski do roku dwa tysiące trzydziestego. Wskazuje się, że trzeba obniżyć wskaźnik strat sieci sieciowych w przesyle i dystrybucji dla polskich elektroenergetycznych sieci przesyłowych. Ma temu służyć między innymi modernizacja i budowa nowych sieci i rozwój energetyki rozproszonej. Część środowisk wskazuje, że sektor wytwarzania energii jest w stagnacji. Zdaniem Klubu Poselskiego Kukiz piętnaście bezpieczeństwo energetyczne to polityka i strategia państwa i jeden pewnego rodzaju priorytet. Energia elektryczna musi być stabilnie produkowana i pewnie dystrybuowana do odbiorcy końcowego. Kilka spraw jest ważnych, jak produkcja energii w sposób przyjazny dla środowiska naturalnego, czy możliwość magazynowania energii. Budowa sieci przesyłowych jest w interesie Polski. W ustawie opisywane są procedury przygotowania strategicznych inwestycji w zakresie sieci przesyłowej, między innymi te związane z nabywaniem tytułów prawnych od nieruchomości, postępowanie administracyjne przy ich realizacji i finansowanie inwestycji. Żadne przepisy ustawy nie mogą być uchwalane bez konsultacji społecznych. Na etapie planowania, jak i wykonawstwa inwestor, w szczególności jeśli jest to spółka Skarbu Państwa, jak Polskie Sieci Elektroenergetyczne S A wraz z wykonawcami muszą o tym pamiętać.
P S E otrzymuje prawo do dysponowania nieruchomością na cele budowlane tylko i wyłącznie na podstawie decyzji o ustaleniu lokalizacji strategicznych inwestycji w zakresie sieci przesyłowej. Wydaje ją wojewoda, terytorialny organ administracji państwowej na wniosek realizujących budowę linii energetycznej.
Trochę tych naszych argumentów przebija.
Odpowiedzialność leży po stronie rządu Rzeczpospolitej, ale i po stronie samorządowej. <clears throat> Lokalizacja inwestycji przesyłowej może być zawarta w studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy, miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego gminy lub decyzji o warunkach zabudowy i zagospodarowania terenu, pozwoleniu na budowę. Decyzja lokalizacyjna daje tytuł prawny do dysponowania nieruchomościami na cele budowlane. Ustawa ma na celu zwiększenie poziomu bezpieczeństwa zasilania aglomeracji miejskich. Strategiczne inwestycje w zakresie sieci przesyłowych stanowią cele publiczne w rozumieniu przepisów ustawy z dnia dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku o gospodarce nieruchomościami. Brak tych inwestycji może skutkować ograniczeniami wyprowadzenia mocy z elektrowni. E, oczywiście klub Kukiz piętnaście jak najbardziej jest za tym, żeby modernizować i rozwijać sieci energetyczne. Dziękuję.
Dziękuję. Teraz w imieniu klubu Nowoczesna głos zabierze pan poseł Zbigniew Gryglas.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoki Sejmie, mam przyjemność zaprezentować stanowisko Klubu Poselskiego Nowoczesna do projektu ustawy o, o zmianie ustawy o przygotowaniu i realizacji strategicznych inwestycji w zakresie sieci przesyłowych. Szanowni Państwo, ustawa pierwotna jest próbą pogodzenia konieczności modernizacji i budowy nowych elementów sieci energetycznych, a ochroną praw obywateli, w tym fundamentalnego, chronionego konstytucją prawa własności. Proponowana zmiana stanowi w istocie rozszerzenie wykazu strategicznych sieci przesyłowych o projekty linii Kozienice-Miłosna, budowę linii czterysta kilowattów pomiędzy aglomeracją warszawską a Siedlcami, budowę linii czterysta kilowattów Skawina Tarnów, Rzeszów Trznawa oraz modernizację linii dwieście dwadzieścia kilowatów Kozienice-Różki, Różki Kielce. Podstawowe korzyści z zastosowania przepisów aktualnie obowiązującej ustawy to ograniczenie ilości pozwoleń niezbędnych do realizacji inwestycji, kompleksowa decyzja o ustaleniu lokalizacji inwestycji w zakresie sieci przesyłowej, łącząca w sobie aspekty decyzji lokalizacyjnej, podziałowej i wywłaszczeniowej. Skupienie kompetencji do wydania decyzji lokalizacyjnej i pozwolenia na budowę w ręku jednego organu, w tym przypadku wojewody z obszaru danego województwa, na którym Lokalizowany jest najdłuższy odcinek inwestycji, skrócenie czasu trwania procedur niezbędnych do uzyskania wymaganych decyzji, rygor natychmiastowej wykonalności dla decyzji wydawanej w pierwszym, w pierwszej instancji. Tego typu procedura niestety oznacza jednocześnie ograniczenie praw obywatelskich, o których wspomniałem na wstępie. Potwierdzeniem takiego radykalnego ograniczenia tych praw może być brzmienie artykułu dwudziestego piątego ustęp piąty ustawy o przygotowaniu realizacji strategicznych inwestycji w zakresie sieci przesyłowych, w postępowaniu przed organem wyższego stopnia oraz przed sądem administracyjnym nie można uchylić decyzji, o których mowa w ustępie pierwszym, ani stwierdzić ich nieważności w całości, gdy wadą dotknięta jest tylko część decyzji dotycząca strategicznej inwestycji w zakresie sieci przesyłowej, nieruchomości bądź działki gruntu, przez który przebiega inwestycja. Szanowni Państwo, Nowoczesna opowiada się w tym trudnym procesie za poszukiwaniem kompromisu pomiędzy koniecznością budowy infrastruktury, która nie jest przeze mnie kwestionowana, a interesem obywateli, w szczególności ochroną tego niezbywalnego, konstytucyjnie zagwarantowanego prawa własności. Najlepszą metodą w moim głębokim przekonaniu są tutaj konsultacje społeczne, spotkania z przedstawicielami różnych środowisk, konsultacje wreszcie z mieszkańcami, które mają na celu poszukiwanie takiego optymalnego rozwiązania, optymalnego z punktu widzenia kosztów lokalizacji tych inwestycji, ale także minimalizowania szkód ekologicznych czy tych szkód, które, które wynikają dla samych mieszkańców, posiadaczy gruntów na tym terenie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu posłowi i proszę o zabranie głosu pana posła Mirosława Maliszewskiego.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo, zabierając głos w imieniu Klubu Polskiego Stronnictwa Ludowego w sprawie tego projektu, chcę powiedzieć, że absolutnie zgadzamy się z tymi tezami, które były przedstawiane w części wystąpień, albo z częściowymi tezami, które były w poprzednich wystąpieniach, mówiących o tym, że Warszawa cierpi na niedobór energii, że rozwijająca się elektrownia Kozienice potrzebuje tą energię przekazać do finalnych odbiorców. Natomiast chciałbym wykazać w tej ustawie i w tym projekcie szereg niedoskonałości, wad albo nawet złych rzeczy, o których nie, nie trzeba zapominać i o których trzeba wyraźnie mówić. Po pierwsze, wątpliwości się pojawiają, dlaczego to jest projekt poselski.
Praktyka w tej kadencji mówi o tym, że jeżeli się pojawia projekt poselski, to po to, żeby ominąć konsultacje, po to, aby wprowadzić w szybkim tempie zmiany, tak aby ich nikt nie zauważył, często pod osłoną nocy, tak aby inni nie mogli się wypowiedzieć w tej kwestii w sposób wiarygodny, chociażby podeprzeć się analizami i ekspertyzami. I takie też odnoszę wrażenie, bo o tym projekcie niewielu wiedziało na sali sejmowej, niewielu posłów wiedziało, niewielu posłów nawet z komisji, która się tym problemem zajmuje, wiedziało, że taki projekt się pojawi i pojawia się też opinia o tym projekcie, że to jest nic innego jak nadzwyczajna wrzutka polityczna. Absolutnie nie negując tych kwestii, o których mówiłem na początku, chcę jasno i wyraźnie powiedzieć, że rzeczywiście był ogromny spór dotyczący przebiegu linii między Kozienicami a Ołtarzewem. Jeden i drugi wariant, który był przedstawiany, był masowo protestowany, ale to także dlatego było protestowane, że ten proces konsultacji, który powinien w tym zakresie mieć miejsce, był nieadekwatny do wagi tego problemu. Samorządy mówią o tym, że absolutnie nie były informowane o przebiegu tej linii, nie mówiąc już o tym, że mieszkańcy nie byli informowani. Najczęściej dowiadywali się z internetu albo od dziennikarzy, albo od osób, które bliżej były tego zjawiska położone. A bardzo często inwestor, czyli sieci energetyczne, nie uczestniczyły w konsultacjach, nie uczestniczyły w spotkaniach, w związku z tym pojawiało się wiele problemów. Został zaproponowany inny wariant, chociaż przedstawiciel PiSu mówił o tym, że wariant Kozienice-Ołtarzew został już odłożony, że, znaczy nie, wyrzucony, że on już jest niebrany pod uwagę. Skoro to byłoby to prawdą, to ten punkt zniknąłby z załącznika do ustawy i takiego przebiegu linii byśmy nie widzieli. Więc on jest brany pod uwagę i on pewnie będzie kiedyś realizowany i trzeba to jasno i wyraźnie powiedzieć tym, którzy do tej pory w tym zakresie protestowali. Ale wybrano chyba mniejsze zło albo wybrano mniejszy opór społeczny, mianowicie próbę przeniesienia tej linii przez, z Kozienic przez inne gminy, innym korytarzem, aby dostarczyć energię do Warszawy, czyli korytarzem Kozienice-Miłosna. Ja, bezpośrednio zainteresowany przebiegiem także tej linii, ale mieszkańcy tego terenu, samorządowcy z tego terenu, nie dalej jak kilka dni temu dopiero się o tym dowiedzieli. Więc pytanie zasadnicze, dlaczego dopiero w tej chwili, dlaczego tak w trybie ekspresowym ta ustawa jest wnoszona, dlaczego nie ma konsultacji? Mówię tu chociażby głosami wójtów, burmistrzów z tego terenu, którzy absolutnie o tym żadnej wiedzy do tej pory nie mieli. I mówię to głosami szczególnie tych mieszkańców, którzy oto z dnia na dzień zauważyli wirtualnie nad swoim oknem, nad swoim domem, nad swoim gospodarstwem ogromne słupy, na którym, przy których będą wisiały przewody przesyłające czterysta kilowoltów energii. Więc to nie należy do kategorii łatwych i godnych do tego, aby zbagatelizować. Nikt z nas, mając także w głowie te cele wyższego rzędu, nie chce czegoś takiego mieć przy sobie i też niewiele osób z tych, które protestują, mówią, że najlepiej to przekazać sąsiadowi, dać to komuś innemu. Więc pytam, dlaczego tak ekspresowo, dlaczego w takim typie ekspresowym, a dlaczego nikt nie dyskutuje chociażby z mieszkańcami, z samorządami, żeby wybrać taki optymalny wariant tej linii, w takim W pierwszym, drugim czy teraz w tym trzecim przedziale, aby przede wszystkim nie naruszyć wartości dla ludzi najważniejszych, prywatnej własności, prawa do godnego życia. Tak nawiasem mówiąc, jak się słucha niektórych ekspertów, mam wrażenie, że tych samych, którzy jeszcze kilka lat temu mówili o szkodliwości farm wiatrowych dla mieszkańców, dzisiaj mówią o nieszkodliwości linii czterysta kilowattów dla mieszkańców, że dochodzimy tu do pewnych paranoi, także paranoi pod względem jakości tych ekspertyz. Szanowni Państwo, Wysoka Izbo, nie można absolutnie przejść szybko do porządku dziennego i uznać, że ci, którzy dzisiaj protestują, nie mają racji, że oni są jakimiś oszołomami, nie zdają sobie sprawy z powagi sytuacji. Właśnie dlatego, że sobie zdają sprawę z tej powagi, protestują. W związku z tym Klub Parlamentarny Polskiego Stronnictwa Ludowego, widząc szereg mankamentów w tym projekcie, ale przede wszystkim podstawowy mankament, brak konsultacji społecznych, nie branie pod uwagę opinii publicznej, nie może temu projektowi udzielić tak, takiego poparcia, jak było to wypowiadane w deklaracjach innych klubów, bo to jest sprawa dla wielu osób dalszego ich funkcjonowania w danym terenie, prowadzenia działalności gospodarczej, działalności rolniczej, ale także bankructwa czy potencjalnego bankructwa wielu firm. I nawet najbardziej wiarygodne odszkodowanie nie jest w stanie zadośćuczynić tym osobom z tytułu strat, jakie poniosły. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu posłowi. Sejm ustalił, że w dyskusji nad tym punktem porządku dziennego.